Cześć, witajcie, tutaj Yuri dwa dwa. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, tak. To, to już będzie trzeci odcinek, odcinek, no i myślę, że wam się spodoba, no. No i sobie tak grałem, no, na kreatywie, ale doszedłem do wniosku, że na survivalu też trzeba trochę pograć, więc sobie wyłączyłem game moda. No i tak, przed nagrywaniem, bo zobacz ten, teraz mam trzynaście F P S-ów, yy, a przed nagrywaniem skoczyło mi do nawet prawie, do, raz mi skoczyło nawet do dwustu, no. No tu jest portal do Netheru, muszę go jakoś zabudować, no. Zmieniłem sobie przed chwilą, dosłownie przed chwilą, na... Tutaj próbowałem coś zrobić, ale nie wyszło i... Nie wyszło i... Chciałem kopalnię diaksów zrobić. Żeby... Widziałem to raz na jeden wersji na jeden jeden. Chciałem po prostu zo-, chciałem po prostu zobaczyć, czy mi to by działało na mojej wersji Minecrafta. No. O, lag był. Krótki. Przed chwilą grałem na Igrzyskach Śmierci, ale coś się stało z serwerem, więc dłużej nie pograłem, bo chciałem też nagrać filmik Survival Games, tak jak Vertez, no ale Vertez są, filmiki są dużo, dużo lepsze. No. A to wszystko robię na Survivalu. I oto skąd miałem obsyjcie. Oj, to nie. <laughs> Dobra. O, nie popsuło się? Nie, dobra. Chyba rog, jak, chyba jak rogi wezmę, to nic się nie stanie, co nie? Zaraz zobaczymy, czy mi się portal wyłączył. Nie, nie wyłączył się. Dobra. Jak wyjdziemy teraz do portalu, no to wiecie. O, przed chwilą miałem dwa F P S-y. No, mm, fajnie, na serio. Mm. Tutaj wam pokażę, co fajnego takiego zrobiłem, tylko gdzie jest dźwignia. Mm, tutaj. Widzicie? A pokażę wam, jak to zrobiłem.
Co jeden redstone przełącznik. Teraz wam zademonstruję, o co w tym biega. Tylko że muszę stąd dźwignię wziąć i stąd zniszczyć dźwignię. I wziąć tutaj ją położyć. O, no tak wam pokażę. Widzicie? Idzie. Za kawałek. Dobra. Teraz to trzeba zabudować. Mopan, piękny kraj. Mam Romeo. W skrzyni po niebo. Tak dobrze szło. Kurde no. Mopan, piękny kraj. Hej, sexy lady. Dobra. Hmm. Następny odcinek będzie na, na innym, będziemy robić, grali na, już na survivalu. Będziemy robić domek, tak, na survivalu, czekajcie, dobra. To ja byłem Yuri, ja jestem Yuri, chciałem, Yuri dwa dwa już. Chciałem się z wami pożegnać. Cześć, nara, do następnego odcinka. Cześć.